Lekcja pod tytułem Wyłączanie wspólnego czynnika przed nawias. Na poprzednich lekcjach uczyliśmy się między innymi jak mnożyć sumę algebraiczną przez jednomian albo przez liczbę. No a teraz będziemy wykonywali czynność odwrotną, czyli będziemy się starali z sumy algebraicznej, na przykład takiej, utworzyć iloczyn, żeby przed nawiasem była jakaś liczba albo jednomian, a w nawiasie suma algebraiczna. Po co to jest? No, za chwilę się wyjaśni. Najpierw dowiedzmy się, jak to się robi, a później Ci pokażę przykład, że to się bardzo może nam w przyszłości przydać. Czyli cóż, dążymy do tego, żeby coś przed nawiasem się pojawiło, liczba albo jednomian, a w nawiasie suma algebraiczna. Ten wspólny czynnik to jest właśnie to coś przed nawiasem. Co to jest wspólny czynnik? To jest albo liczba, albo jednomian, czy na przykład liczba pięć, albo jednomian na przykład siedem a.